W dzisiejszym materiale pokażę Państwu skandaliczną zmianę w rocie Marii Konopnickiej, która została dopuszczona do podręczników w szkołach. Chodzi o zmianę jednego kluczowego wyrazu. Przytoczę także Państwu fragment debaty z udziałem Krzysztofa Bosaka i wiceprezesa Stowarzyszenia Tak dla CPK. Padło kilka ciekawych informacji odnośnie niewydolności finansowej polskich lotnisk. Zapraszam do oglądania.
Za chwilę sytuacja się spluralizuje, bo Węgrzy startują z budową lotniska o potencjale przesiadkowym, a jak się wojna na Ukrainie skończy, zrobią to samo Ukraińcy. Mamy okno czasu, zanim nie zrobili tego Węgrzy i zanim nie zrobili tego Ukraińcy. I oczywiście możemy budować swoją pozycję konkurencyjną na międzynarodowym rynku transportowym, albo stać w miejscu i cieszyć się jak prowincjonalni posłowie Platformy, że ich połączenia z ich kochanego miasta, szczególnie Gdańska, nie są zagrożone, bo im zły PiS chciał przenieść jakieś połączenie, które przylatywało do Gdańska, do Warszawy albo nie daj Boże do Baranowa, więc lepiej niech CPK nie powstanie, bo wtedy dalej będą mieć ten swój ukochany lot do Gdańska, szczególnie lot wakacyjny do Turcji, do Grecji albo do Egiptu.
Oburzenie w mediach społecznościowych wzbudziło zdjęcie jednej ze stron podręcznika do języka polskiego. Chodzi o Oblicza epok wydawnictw szkolnych i pedagogicznych. W podręczniku zmieniono treść Roty autorstwa Marii Konopnickiej. Zamiast nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, jest nie będzie Krzyżak pluł nam w twarz. Poseł Konfederacji na platformie X tak skomentował tę bulwersującą zmianę. Jeśli mało wam wrażeń, to patrzcie na to. Podręcznik do języka polskiego w szkołach średnich. Nasz polskojęzyczny rząd postanowił zmienić słowa Roty. Niemców zastąpili krzyżakami, żeby nikomu nic się nie kojarzyło. Tak się ogłupia i wynaradawia naszą młodzież. Poseł PiS Sebastian Kaleta także skomentował tę zmianę słowami. Szokujące. Cenzura proniemiecka zmienia słowa Roty w polskich szkołach, aby przypadkiem nie obrazić Niemców. Na te zarzuty odpowiedziała sama minister edukacji Barbara Nowacka, która pisze: Zakłamanie i hipokryzja polityków i środowisk PiS jak w soczewce. Pełni frazesów o patriotyzmie, a za ich czasów pojawił się podręcznik ze zmienioną treścią Roty. Podręcznik pod tytułem Oblicza epok został dopuszczony do użytku w lipcu 2020 roku przez ministra edukacji Dariusza Piontkowskiego z PiS. Wniosek o dopuszczenie został złożony w maju tego samego roku. W trosce o prawdę historyczną zwróciłam się do wydawnictw szkolnych i pedagogicznych o przywrócenie w podręczniku oryginalnego zapisu Roty, zgodnego z rękopisem Marii Konopnickiej. A w tym roku, moją decyzją, Rota została wpisana na listę lektur obowiązkowych. Wcześniej nie było. Na słowa pani minister odpowiedział jeden z użytkowników platformy X, który przypomniał pewną kwestię. Dlaczego pani tak bezczelnie kłamie? Rota Konopnickiej znajdowała się przed panią reformą w tym roku w podstawie programowej języka polskiego dla szkół średnich. Obowiązywał zapis Maria Konopnicka, wybór wierszy. Pani go usunęła.
Napiszcie w komentarzu, co uważacie o tej całej sytuacji. Przechodzimy teraz do spotkania klubu poselskiego Konfederacji, w którym m.in. wziął udział Krzysztof Bosak i wiceprezes Stowarzyszenia Tak dla CPK, a mianowicie Michał Czarnik, który odpowiedział na kilka ciekawych pytań marszałka. Z wypowiedzi możemy dowiedzieć się kilku interesujących informacji odnośnie stanu naszych lotnisk. Sami posłuchajcie.
Jeżeli chodzi o tę kwestię związaną z <laughs> ewentualnym prywatyzacją Okęcia, no myślę, że jakby nie jest to może miejsce, żebyśmy wchodzili w dyskusję między sobą, natomiast prywatyzacja Okęcia z pewnością skończyłaby się likwidacją Okęcia, ponieważ są bardziej efektowne ekonomicznie modele wykorzystania tych gruntów niż prowadzenie tam lotniska i to lotniska, które jest anachroniczne w skali europejskiej, które nie ma komponentu cargo, które nie ma prawidłowo zorganizowanej sortowni bagaży, które nie ma potrzebnych pasów, które nie ma potrzebnych terminali, które nie ma możliwości rozbudowy, które nie ma prawidłowej organizacji na poziomie nowoczesnych lotnisk światowych, które jest dziwacznie skomunikowane lub nieskomunikowane z ruchem miejskim, kolejowym i innym. I gdzie wszystkie te wady są niemożliwe do naprawienia, bo jest to lotnisko w środku miasta, gdzie wykonanie jakichkolwiek prac oznacza zamknięcie terminali, zmniejszenie liczby lotów. Także Dobromir, życzę powodzenia. Widzę w tobie inwestora, który może przejąć to lotnisko i próbować je modernizować. Myślę, że obecny rząd na tych swoich zamierzeniach modernizacji, o ile, znaczy ja się spodziewam, że one mają wyłącznie PR-owy charakter rozbudowy i modernizacji Okęcia, bo coś mówić muszą, żeby się nie upodobnić do PiSu. Gdyby poszli wyłącznie drogą kalkulacji racjonalnych wyliczeń, musieliby mówić to, co mówił PiS, prezentując tą inicjatywę, a tego przecież zrobić nie mogą. Muszą udowadniać, że są czymś zupełnie innym. Natomiast jeżeli spróbują na serio robić jakiś dwuport z Modlinem, ja uczestniczyłem chyba w dwóch publicznych panelach na ten temat, oni naprawdę nie mają bladego pojęcia, jak to zaprezentować, jak to uzasadnić i to się kompletnie kupy nie trzyma. Byłem świadkiem, gdzie ktoś z tych związanych polityków z opcją obecnie rządzącą próbował mi udowadniać, że oni zbudują hub przesiadkowy złożony z dwuportu albo trójportu z Radomiem i skomunikują kolejowo te lotniska w ten sposób, żeby dla podróżników było to nieuciążliwe, że będą lądować w Radomiu, a później się jechać do Modlina i na przykład tam wsiadać i stamtąd odlatywać za granicę. No trzeba być kretynem, żeby w to uwierzyć. Naprawdę trzeba być kretynem, który nigdy nie był na międzynarodowym lotnisku, gdzie jest wiele terminali i które pełni funkcję przesiadkową. W tej chwili jest tak, że każdy, kto podróżuje trochę dalej po świecie, po prostu korzysta z terminali przesiadkowych w Europie Zachodniej.
I za chwilę sytuacja się spluralizuje, bo Węgrzy startują z budową lotniska o potencjale przesiadkowym, a jak się wojna na Ukrainie skończy, zrobią to samo Ukraińcy. Mamy okno czasu, zanim nie zrobili tego Węgrzy i zanim nie zrobili tego Ukraińcy. I oczywiście możemy budować swoją pozycję konkurencyjną na międzynarodowym rynku transportowym, albo stać w miejscu i cieszyć się jak prowincjonalni posłowie Platformy, że ich połączenia z ich kochanego miasta, szczególnie Gdańska, nie są zagrożone, bo im zły PiS chciał przenieść jakieś połączenie, które przylatywało do Gdańska, do Warszawy albo nie daj Boże do Baranowa, więc lepiej niech CPK nie powstanie, bo wtedy dalej będą mieć ten swój ukochany lot do Gdańska, szczególnie lot wakacyjny do Turcji, do Grecji albo do Egiptu. To jest horyzont ludzi o myśleniu prowincjonalnym, a horyzont ludzi o myśleniu globalnym jest taki, że potrzebujemy w Polsce lotniska, z którego będzie mógł korzystać międzynarodowy biznes po to, żeby tu inwestował. I potrzebujemy lotniska w Polsce, które będzie obsługiwać ruch cargo, bo inaczej nabijamy kasę Niemcom, przez które idzie 90 kilka procent ruchu cargo dla Polski. I mam wrażenie, że ta debata toczy się już tyle lat, że naprawdę chyba wszyscy poza posłami Platformy, Lewicy, PSL i Polski 2050 już sobie te argumenty przyswoili. I w tej chwili jest pytanie, jak to zrobić efektywnie, żebyśmy mieli chociaż jedno lotnisko w Polsce średniej wielkości na poziomie XXI wieku. Chociaż jedno. Mówię to jako człowiek z Zielonej Góry, który jako najmłodszy poseł latał malutkim samolocikiem do Warszawy, który nie istniałby nigdy, gdyby nie dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego polegające na wykupie większości miejsc w tym samolocie po to, żeby to połączenie istniało. I w ten sposób urzędnicy mogli za darmo latać do Warszawy. Połączenie formalnie istniało, prawie nikt z niego nie korzystał. Byłem zdumiony ostatnio, korzystając z tego połączenia i widząc, że wreszcie LOT podstawił trochę większy samolot. To znaczy, że zwiększyła się liczba osób z tego korzystających, ale po ilu latach? My w oparciu o takie...
Ale dotacja dalej jest. Znaczy, dotacja dalej jest do dnia dzisiejszego.
Słucham? Dotacje? No oczywiście, nie może zniknąć. My w oparciu o takie lotniska Polski nie rozbudujemy i oczywiście jakaś liczba ofert tanich lotów może istnieć, ale ona nas nie skomunikuje globalnie. Skomunikowani globalnie będziemy przez Niemcy, Francję, Anglię czy Włochy. I pytanie, czy o to nam chodzi, bo to nie jest działalność dobroczynna, to jest biznes do zrobienia, na którym można zarabiać, tylko trzeba mieć nowoczesny obiekt, żeby na tym zarabiać. I podejście polegające na tym, że nam żal wydać pieniądze na ten cel, więc ich nie wyasygnujemy, kończy się w ten sposób, że zarobek, który moglibyśmy realizować ze swojego ruchu i ruchu państw ościennych, realizują państwa ościenne. Dokładnie w takiej sytuacji jesteśmy przez ostatnie 30 lat. I wreszcie możemy to zmienić. Tylko trzeba przestać po prostu być sparaliżowanym strachem przed tym, że ruch z lokalnych lotnisk odpłynie, bo tak naprawdę za całym tym sprzeciwem, za tym wahaniem stoi dokładnie to. Grupy lokalnego interesu skupione wokół lokalnych urzędników, lokalnych posłów, lokalnej kadry urzędniczej, które boją się, że po prostu ich lotniska podupadną. Jest to moim zdaniem strach zupełnie niepotrzebny, dlatego że jeżeli CPK by powstało i się rozkręciło, mielibyśmy skomunikowanie globalne, to oczywiście te lotniska też by miały dodatkowy ruch łączący hub, lotnisko o charakterze hubowym z tymi lotniskami lokalnymi. Także ja to tak widzę. Jeżeli chodzi o koszty, chętnie bym wysłuchał, może panowie jesteście przygotowani. Ja wiem, że to jest wyspecjalizowana dyskusja, w której mało kto uczestniczy, ale widziałem informację o tym, że Modlin jest inicjatywą skrajnie nierynkową, to znaczy koszty dla tych tanich przewoźników obsługi tam pojedynczego pasażera odprawianego na lotnisku są po prostu zaniżone, do tego wszystkiego nieustannie dopłacamy. Gdyby wprowadzić rynkowe zasady, być może Modlin by po prostu zniknął, a jego rolę przejęłyby inne średnie czy małe lotniska w Polsce, lepiej do tego przygotowane z różnych względów. Bynajmniej nie port Fryderyka Chopina, który utracił możliwość przyjmowania nowych lotów, bo mimo że był rozbudowany, to po prostu ma tą pojemność swoją wyczerpaną. Więc prosiłbym panów jeszcze ewentualnie o odniesienie do kwestii kosztów obsługi jednego pasażera na Okęciu, na Modlinie i ewentualnie na CPK. Moje wyobrażenie jest takie, że lotnisko nowocześnie zorganizowane będzie miało niższe koszty obsługi jednego pasażera niż ma obecnie Okęcie. Czy tak będzie? No, moje pytanie może na tym zakończę. Dzięki.
Odpowiadając, to myślę, że o kosztach tutaj nie możemy mówić precyzyjnie, bo to są bardzo zmienne w czasie i też zależą od standardu obsługi. Natomiast to, co możemy powiedzieć, to jest to, że lotnisko CPK będzie zarabiać dużo lepiej niż Okęcie. Przygotowując się do współpracy z inwestorem strategicznym, oczywiście spółka CPK musiała sporządzić bardzo szczegółowy biznesplan, który został zaudytowany przez renomowane firmy doradcze i który zakładał, że wewnętrzna stopa zwrotu będzie powyżej 12,5%. To oznacza, że wszystkie nakłady na lotnisko zwróciłyby się w ciągu 8 lat. Więc to pokazuje, jak to jest dobry po prostu biznes. Jeżeli chodzi o Modlin, to ja przypomnę tylko, że Modlin od wielu, wielu lat przynosi regularnie straty. I to nie dlatego, że to lotnisko nie ma pasażerów, tylko dlatego, że zostało ono zbudowane i zarządzone w taki sposób, że lata tam tylko jedna linia lotnicza, której nazwy nie będę wymieniał. I ta linia, której nazwy nie wymienię, doprowadziła w tym układzie do takiej patologii, że przez wiele lat miała regresywne stawki płacone lotnisku za pasażera. Oznaczyło to, że czym więcej przywiezie pasażerów, tym niżej płaci lotnisku za pasażera, co jest takim standardowym sposobem ustalania opłat lotniskowych. I to nie odnośnie tego pasażera, który powyżej tego pewnego progu zostanie przewieziony, tylko Odnośnie wszystkich pasażerów, które przywiozła w danym roku. Powodowało to, że generalnie Modlinowi opłacało się, żeby mniej pasażerów latało z Modlina, bo jak latało więcej, to ponosił on większe straty. I to do zeszłego roku tak wyglądało, aż się skończyła ta umowa, która została kilka lat temu tak wspaniale wynegocjowana. I lotnisko w Modlinie zostało tak naprawdę zabite jako projekt biznesowy właśnie tym, że doprowadzono do takiego patologicznego układu z jedną linią lotniczą. I dlatego ta linia lotnicza jest też tak głośnym przeciwnikiem CPK, ponieważ zagraża to jej po prostu interesom ekonomicznym tutaj w aglomeracji warszawskiej. Więc myślę, że biznesowo CPK się będzie spinać dużo lepiej niż Okęcie, które w tej chwili jest też bardzo dobrym biznesem.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!